Czarny nie jest przeciwieństwem tylko koloru białego. Jest przeciwieństwem wszystkich barw. Zapraszam do malowania. Witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku My Art, Maluj ze mną. I dzisiaj zapraszam Was do Narnii, do krainy, która mieści się za tajemniczą szafą. Fabuła wygląda następująco. Rodzeństwo Pevensie, Piotr, Edmund, Łucja i Zuzanna zostają przetransportowani, że tak powiem, przewiezieni na czas wojny do domeczku pewnego profesora i tam u niego w domu znajduje się ta tajemnicza szafa. Pierwsza odkrywa ten świat, tajemniczy świat, mała dziewczynka Łucja, która podczas zabawy w chowanego właśnie tam próbuje się skryć. I cóż, za futrami w tej szafie jest ten tajemniczy zimowy świat. I zaczyna się opowieść Lew, czarownica, stara szafa. Chciałabym Was zaprosić dzisiaj do malowania na początek może tego tajemniczego krajobrazu. Może to nie jest tak naprawdę tajemniczy krajobraz, bo panuje tam śnieg, panuje tam zima, natomiast co innego jest tajemnicze. Dlatego zaczniemy od wyzwania i zapraszam Was dzisiaj do zwyczajnego malowania niezwykłymi rzeczami, mianowicie pastą do zębów. Białą pastą będziemy malować na czarnym papierze, natomiast pastą czarną na papierze białym. I zobaczcie, jak mi się to udało.
Oczywiście jest to tylko zabawa, nie jakaś praca wybitnie artystyczna. Jest to próba zweryfikowania możliwości malowania czymś innym niż farby, kredki. Mam nadzieję, że podoba się Wam ten pomysł. Natomiast teraz spróbujemy uatrakcyjnić książkę. Książka oryginalna jest z ilustracjami biało-czarnymi, zrobionymi przez autora. I tak jak zaczyna się ta historia, będziemy malować obrazek wyjęty z tej książki. I na początek będzie to latarnia. I użyję do tego tylko jednego koloru, a tak naprawdę dwóch w odcieniu złota. Pierwszy to jest właśnie gold, kolor złoty, a drugi kolor to będzie copper, który jest nieco ciemniejszy od gold. I zapraszam Was właśnie do malowania tej latarni, pod którą spotkała Łucja pana Tumnusa. A druga praca to będzie zamek Cair Paravel, cel podróży, cel wszystkich przygód naszych małych bohaterów. I ten zamek również, ta ilustracja również pochodzi z książki oryginalnej i zobaczcie, jak można się ciekawie i bardzo prosty sposób zainspirować i zobaczyć różnicę czerni i bieli po nałożeniu koloru złotego.
Następna rzecz, jaką możemy wykonać, to portrety. Portrety ja już przygotowałam sobie wcześniej, żeby ten program nie trwał zbyt długo. Rodzeństwo Pevensie po wygranej bitwie zostaje uhonorowane koronami. To znaczy oni zasiadają na tronie i tu mamy Edmunda, mamy Łucję, Zuzannę i Piotra. Oczywiście mam tutaj obrazek również czarownicy i zapraszam Was do namalowania Postaci, która jest tutaj nieunikniona, mianowicie lwa Aslana.
Wiem, moja droga.
Do bitwy potrzebne były dzieciom pewne przedmioty, które otrzymały od tajemniczego Mikołaja, świętego Mikołaja, który zupełnie wygląda inaczej niż w naszych wyobrażeniach. I tak, święty Mikołaj podarował Piotrowi miecz i tarczę. Łucji podarował taki mniejszy sztylet i lekarstwo w buteleczce, które miało wszystkich uzdrowić. Natomiast Zuzanna otrzymała łuk ze strzałami oraz róg. I tutaj chciałabym namalować właśnie te insygnia walki i zrobić coś innego, mianowicie pewną wyklejankę. Będzie to kolaż z takimi elementami, które ja sobie wydrukowałam z internetu, podziałam na części i po prostu użyję tego do tej kompozycji. Będzie to kompozycja w formie kolażu. Nie wiem, może komuś to przypomni jakąś pracę kubistyczną, ale zapraszam Was do takiego eksperymentowania. Oczywiście, jeśli nie macie możliwości przygotowania takich różnych jakichś elementów, to możecie zwyczajnie po prostu powycinać różne fragmenty z gazet czy z jakichś innych publikacji, które już nie są potrzebne po to, żeby stworzyć taki kolaż i pobawić się zwyczajnie w coś, co pomoże Wam odnaleźć pewną równowagę na płaszczyźnie.
Kończąc, chciałam Was zaprosić do tego, żebyście spojrzeli na kilka moich prac, które może nie są tak bardzo związane z Narnią, ale chciałam Wam pokazać, jak można krajobrazy, no już nie stricte pastą do zębów, ale na przykład kredkami w inny, niekonwencjonalny sposób wykonać. I to jest kilka takich prac, które przygotowałam dawno temu kredkami. Natomiast jeśli chodzi o tematykę, którą możecie podjąć do jakby kontynuowania tej części, to zapraszam Was do malowania właśnie zwierząt albo pani Bobrowej i pana Bobra. Możecie namalować również postacie niezwykłe, które mają miejsce czy biorą udział w bitwie. I na pewno będziecie mieć dużo ciekawych pomysłów. Nie zapomnijcie również wziąć pod uwagę jednorożca, bo to jest taki koń, który też w bitwie brał udział. No oczywiście pan Tumnus jest tutaj taki charakterystyczny. Są inne jeszcze postacie z pałacu czarownicy, na przykład ten Krasnal, który towarzyszył również Edmundowi, kiedy czarownica poczęstowała go ciastkami. No i na pewno będziecie mieć dużo ciekawych pomysłów i zapraszam Was do zabawy, do eksperymentowania właśnie zabawę w kolaż. Oczywiście nie zapomnijcie się podzielić Waszymi obrazkami. Możecie je przesłać do mnie. Ja bardzo chętnie sobie je obejrzę. A póki co zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Zapraszam Was również do następnego odcinka My Art. Do zobaczenia!